Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Tomasz Jurek, Panorama Informacje. W dzisiejszym wydaniu Panoramy Informacje postanowiliśmy ruszyć nieco w teren, w poszukiwaniu wiosny. Nasze samochody terenowe dotarły do pięknej, malowniczej miejscowości nieopodal Wadowic, do Ponikwi. Udało się nam, drodzy Państwo, dojechać tylko do tego momentu, ponieważ jak Państwo może dostrzegają, to za moimi plecami płyną wezbrane potoki topniejącego śniegu na Leskowcu. A to to już dobry sygnał, że wiosna do nas zmierza coraz szybszymi krokami. W dzisiejszym wydaniu chcieliśmy Państwa zmotywować do tego, że wraz ze zbliżającą się wiosną warto wyruszyć z domu, warto zaczerpnąć tego świeżego wiosennego powietrza. Zima się kończy, nadchodzi wiosna i na naszej drodze w poszukiwaniu wiosny stanął zespół Outridera Wadowice. Witam Was, chłopaki, serdecznie.
Witaj, Tomku, witaj.
Powiedzcie, jak to się stało, że zamiast siedzieć w ciepełku domowym, wy dzisiaj tutaj prawie że samotni oprócz nas spędzacie te urocze godziny nad tym rozlewiskiem.
Lubimy kawę.
Aha.
Lubimy kawę. <laughs> Kawa jest najlepsza.
Oczywiście kawa, kawa, w le, kawa w lesie smakuje całkowicie inaczej, ale wiecie, ale wiecie co, Ym, troszeczkę zrobiło mi się jakoś tak e, chłodno, pomimo że już wiosna do nas zbliża.
Zapraszamy was na kawę.
Nie macie może jakiejś fajnej kurteczki, fajnej czapki dla mnie?
Tam moja kurtka jest. Krzysiek.
Aha, no to dobra, szanowni państwo, krótka przerwa, ja muszę się przebrać, bo nieco zmarzłem. Czy w takim sprzęcie mogę dołączyć do waszego zespołu outride'owego?
Nawet bez takiego sprzętu możesz.
Mhm. Szanowni Państwo, Tomasz Foryś, założyciel, inicjator swoistej grupy outriderowców Wadowice i Krzysztof, który tutaj w pocie czoła próbuje rozpalić, szykuje rozpałkę, próbuje rozpalić Malutkie ognisko na smaczną leśną kawkę. To my może w międzyczasie z Tomaszem. Tomasz, skąd taki pomysł na Outridera w Wadowicach?
Skąd pomysł? Pomysł stąd, że pracowałem kilkanaście lat w korporacji i powiedziałem sobie dosyć i nie będę, że nie będę pracował dla kogoś i wreszcie będę robił to, co mi się marzyło od zawsze, od dzieciństwa.
Mhm.
Tyle. Stąd pomysł.
Mhm. I otwarłeś w Wadowicach pewną działalność gospodarczą. Proszę powiedz, na czym ona polega?
Przede wszystkim jest to sklep survivalowo-bushcraftowy albo bushcraftowo-survivalowy, czyli życie krzoka w porównaniu, albo życie w krzokach w porównaniu z e, takim ekstremalny, ekstremalnymi wydarzeniami, które mogą się zdarzyć podczas życia w krzokach. No i staramy się ludziom w jakiś sposób pomóc, żeby potrafili sobie poradzić w sytuacjach, które ni- nigdy nie powinny się zdarzyć tak naprawdę.
Aha. No bo właśnie, tak jak już wcześniej wspomniałem, zbliża się wiosna, więc wielu z nas ruszy swoje przysłowiowe cztery litery z ciepłego domeczku gdzieś, gdzieś, gdzieś w las.
No, mam nadzieję.
Proszę powiedz, co twoim zdaniem na taką kilkugodzinną wyprawę rodzinną ojciec powinien ze sobą zabrać?
Na kilku, kilkugodzinną wyprawę?
Tak.
No przede wszystkim plecak taki, który by go za bardzo nie obciążał na plecach.
Mhm. Mhm.
E, na pewno trochę jedzenia, bo w trakcie marszu się chce jeść, więc nie wiem, co tam jego rodzina wcina.
No,
No, co jeszcze? Kawę, herbatę, dobry humor, zapasowe skarpetki, ubranie, tyle.
no właśnie.
Kuchenkę ewentualnie wyprawową jakąś małą, nóż.
Aha. No dobra, ale mm, sądzę, że w takim okresie, w którym obecnie jesteśmy, czyli przełom powiedzmy albo końcówka zimy w oczekiwaniu na wiosnę, w lesie raczej jest jeszcze, powiem szczerze, zimno, tak? W takim ubraniu, które mogę zdobyć u ciebie w sklepie, na pewno będzie mi cieplej, tak?
No zdecydowanie.
Zresztą czuję, szanowni państwo, że jest mi już cieplej. No ale obuwie, to druga ważna rzecz.
Obuwie. Obuwie. No słuchaj, butów jest co niemiara. Buty należy dobierać tak, jak należy dobierać, czyli trzeba mieć lekki luz.
Mhm.
Ja polecam skarpety wełniane stricte, które są robione przez babcię na, na drutach, tak? Zresztą chyba mam nawet dzisiaj takie fajne skarpety. Odnośnie obuwia są goreteksy, nie goreteksy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja uważam, że najlepszym obuwiem na wyprawę gdziekolwiek to są buty wojskowe.
Aha.
Kto lubi używać goreteksów, lubi trekking, no to oczywiście kupuje w sklepach sportowych buty za sześćset, osiemset, tysiąc złotych.
Aha.
U nas takie same buty można kupić za niecałe dwieście złotych.
Mhm.
No i dobra, weszliśmy do lasu, po kilku godzinach przyszła ochota na drugą kawę, bo pierwszą wypiliśmy z, w domu, ale już powolutku przestaje w systemie e, krążyć. Chcemy napić się kawy. Oczywiście zabraliśmy ją z domu, tak? No bo jednak z ziemi jej gdzieś nie wykopiemy.
Mam taką, mam, mam taką nadzieję, że w Polsce jeszcze plantacji kawy nie ma i nie ma wyzysku niewolników.
No dobra, czyli kawę ze sobą mamy, woda. Czy moglibyśmy do e, sporządzenia kawy e, skorzystać z takiej właśnie wody, która tutaj płynie, topniejące śniegi Leskowca?
Jak najbardziej tak. Warunek jest następujący. Zawsze cieki wodne, które płyną, trzeba mieć świadomość dwóch prostych rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że ciek wodny, który jest w jakiś sposób tutaj zanieczyszczony jakimiś odpadami, to są, zakładam, odpady jakieś biologiczne plus śmieci. Natomiast ten ciek wodny, akurat on jest zazwyczaj bardzo mały, jest czysty, bo on spływa z gór, tak? Jeżeli są jakiekolwiek zanieczyszczenia biologiczne, one filtrują się między kamieniami, w kamieniach. Co możemy zrobić? No możemy zrobić bardzo prostą rzecz. To, co my zrobiliśmy kiedyś, jak zapomnieliśmy właśnie sobie wziąć wody, no musimy posiadać przede wszystkim równolitrową butelkę. No my do tego celu polecamy Nalgen.
Mhm.
Nalgen to jest butelka z trytanu, wolna od tych wszystkich jakichś tam e, plastikowych, dziwnych rzeczy. E, I dodatkowo uzdatniamy wodę jedną tabletką katadynu. Jedna tabletka katadynu na litr wody, trzydzieści minut, akurat w tym przypadku, bo gdybyśmy brali wodę ze skawy, to podejrzewam, że jedna tabletka katadynu i dwie godziny, tak? Musielibyśmy czekać. Natomiast tutaj wystarczy pół godziny i mamy wodę zdatną do picia. Kiedyś zrobiliśmy taki materiał, materiał na YouTubie, jak przyjechaliśmy właśnie na kawę i, i nie wzięliśmy ze sobą wody z domu, e, więc e, uzdatniliśmy wodę tutaj na miejscu i kawa była całkiem spoko, nikomu nic się nie działo, więc generalnie, generalnie tutaj woda jest czysta, nie?
Aha. Aha. Mhm, dobra, czyli jesteśmy po tak zwanej drugiej kawie. Kontynuujemy nasz marsz w głąb lasu. Przychodzi pora obiadowa. Co mógłbyś zaproponować? Oprócz korzonków, robaków wykopywanych gdzieś z, ze ściółki leśnej.
Nie, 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 ja nie jestem ani Bearem Gryllsem, ani nie popieram pana Gryllsa, bo dla mnie to jest ściemniacz. E, natomiast co mogę zaproponować na szybko? E, na wiosnę wiadomo, owoców, owoców e, lasu ktoś, kto nie zna roślin, e, roślinności danego terenu, nie znajdzie.
A jeżeli znajdzie, to będzie się zastanawiał co, jak i tak dalej. Najlepiej batony energetyczne, które można przyrządzić samemu. Można poczytać o tym na naszym blogu, na Facebooku, w jaki sposób je przyrządzić. Mogę polecić suszoną wołowinę, która też, czyli tak zwany pemikan, który też jest opisany na naszym blogu, w jaki sposób go zrobić, tak, i go wziąć ze sobą. Albo zwykłą kiełbaskę, no najprostsza rzecz, chyba że ktoś ma problemy zdrowotne, no to, no to wtedy musi, no to wtedy musi dostosować pożywienie do całodziennego, do całodziennego marszu tak naprawdę e, dla siebie. Natomiast pamiętajmy o jednej rzeczy, że Outrider to nie jest firma trekkingowa. My nie uprawiamy sportu, w, nie uprawiamy sportu na zasadzie pójścia z punktu A do punktu B. My uprawiamy tak zwany bushcraft, czyli sztukę krzoka, czyli idziemy sobie gdzieś tam, gdzieś tam wysoko w góry. Tutaj akurat nie ma takich wysokich gór, bo możemy dojść na Leskowiec, załóżmy, z Leskowca gdzieś tam jeszcze możemy przejść i tak dalej, ale jeżeli nam się spodoba miejsce, to po prostu rozbijamy obóz i sobie siedzimy. Tutaj lubimy przyjeżdżać na kawę, tu kawa smakuje <laughs> najlepiej.
Tomku, zanim przejdziemy do kawy, do ogniska, kilka słów na temat ekwipunku, który powinniśmy ze sobą na taką wyprawę zabrać.
Jasne. Więc tak, podstawową rzeczą to jest plecak. No akurat tutaj ja używam plecak V-Sport Sparrow dwadzieścia. Polska firma, jedna z najlepszych na rynku. Tak ten plecak wygląda, nie wiem, czy tam kamerzysta może najechać. Może najechać, ok. Do tego plecaka można przytroczyć różne rzeczy. Ja akurat posiadam niezbędną rzecz, uważam, czyli apteczkę. I to każdy powinien raczej apteczkę mieć. Ładownicę na właśnie butelkę Nalgene plus kubek. Tutaj jest kubek, zaraz będziemy go wyciągali i będziemy w nim gotowali wodę. I tak zwaną puszkę survivalową. I moim zdaniem na tym każdy powinien się skupić, kto się wybiera gdziekolwiek, żeby taką puszkę ze sobą mieć. Co w tej puszce jest? Sztućce, piła druciana, jakiś multitool, latarka, krzesiwo, zapałki, zapalniczka, ponieważ zawsze pamiętajmy o tym, że musimy mieć trzy niezależne rodzaje ognia, dużo taśmy, dużo sznurka, ee, klej, który nas, który nas nie zawiedzie. I jeszcze kilka dziwnych innych rzeczy, które każdemu, każdy może sobie tak naprawdę wybrać dla siebie, plus podpałkę, którą kiedykolwiek testował, ponieważ rozpalenie ogniska w takich sytuacjach wymaga albo podpałki naturalnej. Ja na przykład w tym momencie nie mam ze sobą podpałki naturalnej, bo obawiałem się, że ta podpałka zamoknie, ale my używamy Podpałki w takich warunkach oczywiście, tak, bo w warunkach powiedzmy jakiś tam, gdzie jest sucho, to możemy użyć waty, możemy użyć trawy, możemy użyć różnych dziwnych innych rzeczy, możemy sobie nastrugać pukle. Pokażę może, jak się te pukle robi, ponieważ od nich będziemy rozpalali ognisko. W bardzo prosty sposób bierzemy sobie jakąkolwiek, jakikolwiek kawałek drewna i strugamy na... O, tu jest trochę ślisko. Strugamy na takie... Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie będzie widać. No,
Tomku, muszę Ci powiedzieć, że na co dzień nie piję kawy <laughs> bez cukru, ale ta kawa przyrządzona przez Was tutaj razem z Krzysztofem w tej pięknej scenerii smakowała wyśmienicie.
no to się bardzo cieszę.
Mhm. To
To zapra- zapraszamy, zapraszamy <laughs> następnym razem. Może na obiad. <laughs> Tym razem, jak będziemy coś gotowali na obiad.
chętnie razem z Panoramą Informacje wpadniemy. Już tak na koniec, Tomasz, gdyby ktoś z okolic Wadowic i z samych Wadowic chciał wybrać się razem z Wami, dołączyć do Waszego teamu na następną wyprawę, jak można się z Wami skontaktować?
Czy sprawa wygląda bardzo prosto. Outrider został stworzony po to, żeby pomagać ludziom. Outrider został stworzony po to, żeby pokazać ludziom, że nie tylko życie korporacyjne, nie tylko życie w ciągłym biegu, ale też na łonie natury może być pasjonujące i może być ciekawe. Od pierwszego marca ruszamy z firmą szkoleniową. Każdy może zapisać się na nasze szkolenia. Wszystkie dostępne informacje, które będą potrzebne, znajdziecie na stronie w w w kropka outrider kropka com kropka p l.
Mhm.
Możecie śledzić nas na Facebooku, polubić naszą stronę na Facebooku, będzie nam miło. Tam prowadzimy blog, tam prowadzimy testy sprzętów, które przysyłają do nas producenci sprzętu.
E, Możecie oglądać nas na YouTubie, na naszym kanale Outrider Wadowice. Jeżeli macie ochotę skontaktować się w tym temacie, to zapraszam albo do siedziby Outridera, czyli Wadowice Sienkiewicza, albo na maila outrider małpa outrider kropka com kropka p l.
Tomeczku, Krzysztofie, serdecznie Wam dzisiaj za- dziękujemy za to niecodzienne spotkanie na łonie natury, za to zaproszenie. A ja, szanowni Państwo, żegnając się razem z Wami, zapraszam na kolejne spotkanie z Outriderem Wadowice, ale tym radem, tym razem, drodzy koledzy, przyjedziemy na obiad.
Szkoda, Przyjedźcie, szkoda, szkoda, że nie ma Fuksika, bo by nam potowarzyszył. Niestety w niedzielę odszedł od nas w bardzo tragicznych okolicznościach. Była to nasza maskotka, nasze logo. Staramy się, aby jego miejsce godnie zastąpił jakiś psiak. Także gdybyście mieli psa podobnego do Fuksa, którego można adoptować, bardzo chętnie to zrobimy.
Mhm. Dziękuję Wam serdecznie za to spotkanie jeszcze raz. Ja się z Państwem żegnam. Tomasz Jurek, Panorama Informacji.